Cześć wszystkim! Dziś porozmawiamy sobie o czymś zdecydowanie cięższym i bardziej przygnębiającym niż zwykle. Otóż zrobię coś, do czego zbierałem się od ponad roku, a mianowicie zabiorę was do świata Dark Souls. Ale nie będziemy mówić dziś o trudności tej gry i o tym, że przez tę trudność mogą grać w nią tylko wybrańcy, którzy wyszli poza schemat łatwych gier. Dzisiaj skupię się na jednym z najważniejszych i jednocześnie najbardziej przygnębiających motywów tej grze, czyli tragizmie. Bo właśnie to sprawia, że Dark Souls to coś więcej niż gra fantasy. To opowieść o świecie, w którym cokolwiek byś nie zrobił, i tak doprowadzi to do tragedii. No a teraz już zapraszam Was na szlak popkultury. Na początek warto wyjaśnić, czym w ogóle jest tragizm. To motyw, który od setek lat przewija się głównie w literaturze, lecz także w mitologii, no i w sztuce. Polega na tym, że bohater niezależnie od tego, jakie decyzje podejmie, finalnie i tak zmierza ku przegranej. Może próbować zmienić swój los, może walczyć z przeznaczeniem, lecz ostatecznie czego by nie zrobił, historia kończy się dla niego źle. Sztandarowym przykładem jest tutaj Edyp, którego powinniście przynajmniej kojarzyć. Był to król, który całe swoje życie uciekał przed przepowiednią mówiącą, że zabije własnego ojca i poślubi swoją matkę. Robił wszystko, by tego uniknąć, ale przez tragizm jego przepowiednia dokładnie się wypełniła. I w tej historii można zobaczyć pewien schemat. Niezależnie od wyboru, konsekwencja z góry jest przesądzona. I dokładnie na tej samej zasadzie działa to w krainie Lordran. Nieważne, czy rozpalimy ogień, czy pozwolimy mu zgasnąć, nieważne, czy pomożemy napotkanym NPC-tom, czy też ich ominiemy, w tym świecie nie ma drogi prowadzącej do dobrego zakończenia. A tak się składa, że ta część ma ich dwa. W pierwszym możemy ponownie rozpalić ogień, co wydaje się tym pozytywnym. W końcu postacie takie jak Rycerz Oskar, ten gostek z Firelinka, Gwynevere, a nawet starożytny wąż Frampt od samego początku obrali nam taki właśnie cel. Dzięki, jak się później okazuje, poświęceniu samego siebie, przedłużamy istnienie epoki, którą wszyscy znają. Problem w tym, że tak naprawdę powielamy największy błąd Gwyna, ponieważ król lordów przedłużył erę ognia ze zwykłego strachu. Bał się, że czas jego panowania, który wywalczył sobie w wielkich wojnach ze smokami oraz reputacja praktycznie Boga, jaką sobie stworzył, nagle przeminie, a świat pogrąży się w ciemności. Jak wiemy, na początku wraz z wiedźmą z Izalith próbował stworzyć sztuczny ogień, ale gdy także to zawiodło, a w wyniku tego eksperymentu powstały demony, postanowił jako pierwszy się poświęcić, aby połączyć ogień i przedłużyć swoją erę.
I mimo że może się to wydawać heroiczne, skazał cały swój świat na tortury, bo to, że era ciemności nastanie, miało być naturalnym biegiem rzeczy tego świata. Demoralizacja bogów, pojawienie się demonów, klątwa nieumarłych to wszystko konsekwencje tej decyzji. Z biegiem lat pojawiali się kolejni wybrańcy, którzy wykonywali ten sam rytuał. I świat przez to stawał się coraz większym koszmarem. Rozpalając ogień, kontynuujemy tę farsę. Niczego nie naprawiamy, przedłużamy tylko agonię. Drugie zakończenie to pozwolenie pierwotnemu ogniu zgasnąć. W teorii ma to przynieść zmianę, nowy początek, erę człowieka, ale i tu pojawia się problem, bo gra nigdy nie mówi wprost, czym dokładnie jest ta era ciemności. Nie wiemy, czy będzie to epoka pokoju, czy może coś znacznie gorszego. Może ludzie, przejmując władzę, powtórzą błędy bogów lub zrobią coś jeszcze gorszego. To zakończenie wydaje się złym, szczególnie teraz, gdy era już została przedłużona, a na świecie przez to snują się puści oraz demony. Może świat pogrąży się w jeszcze większym chaosie, a może nic się nie zmieni. I właśnie dlatego ta decyzja jest tragiczna, bo żaden wybór nie daje nadziei. Albo męka w aktualnych realiach, albo rzucenie się w niekoniecznie lepsze nieznane. W tym świecie nawet postacie poboczne nie mają szans na dobre zakończenie. Choć czasami wydaje się, że możemy komuś pomóc, losy wszystkich z góry są przesądzone. Weźmy chociażby Solera. Jeśli mu nie pomożemy, jego mózg zostanie zjedzony przez robaka z Izalith, a potem według jednej z teorii przemienia się w ogromnego robaka z niegasnącego jeziora, którego spotykamy w Dark Souls 3. Solerowi możemy jednak pomóc. Tylko co z tego, jeśli przez to nigdy nie osiągnie swojego celu, którym jest odnalezienie własnego światła. Przez co, jak wszyscy w tym świecie, prawdopodobnie oszaleje i zmieni się w pustego. A dodatkowo dobijające w tej historii jest to, że lorowo nie zostaje on ocalony. Historie innych postaci, takich jak na przykład mój ulubieniec, czyli Siegmeyer, są analogiczne. Każdy z nich, próbując odnaleźć sens albo spełnienie, ostatecznie trafia na dno. Warto też powiedzieć jeszcze o czymś, o czym nigdy nie słyszałem, żeby ktoś wspominał. Wszyscy mówią o mechanicznej pętli Dark Souls, że ciągle umierasz, odradzasz się przy ognisku i próbujesz dalej. Ale ja u siebie i u moich znajomych grających w te gry zauważyłem ważniejszą pętlę, czyli tę emocjonalną. To, że cały czas, mimo tego, że znam całą fabułę, wszystkie miejsca, wszystkie połączenia na mapie, i tak zawsze z tym samym entuzjazmem powracam do tego świata. Ponieważ ta gra ma w sobie coś, że granie w nią jeszcze raz nigdy się nie nudzi. Może dlatego, że ten świat nie udaje, jest szczery w swojej beznadziei, może dlatego, że mimo tragizmu w całej pustce jest jakiś pokręcony spokój, taki spokój w oku cyklonu. Człowiek nie musi udawać, że wszystko będzie dobrze, nie musi szukać sensu tam, gdzie go nie ma. I może to jest właśnie powód, dla którego Dark Souls jest dla wielu osób czymś więcej niż tylko grą.
I tak właśnie wygląda tragizm świata Dark Souls. Nieważne, jaką decyzję podejmiesz, nieważne, kogo uratujesz, a kogo zostawisz za sobą, każda droga prowadzi do upadku. Może szybszego, może wolniejszego, ale zawsze nieuchronnego. A ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Długo zastanawiałem się, jak miałby on wyglądać, bo pierwsza oraz trzecia część Dark Souls, które w zasadzie traktuję jako jedność, mają dla mnie szczególnie duże znaczenie spośród wszystkich gier. I nie chciałem robić kolejnego generycznego filmu o uniwersum. Jeśli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał. No a teraz ja już się z wami żegnam, trzymajcie się i cześć!